Lewandowski to żul h.
Jak ty chamie na mnie powiedziałeś, za to wojna Adamku haha.
O nie. Przestań, żul znaczy bogaty hech. Haha, teraz to on jest żulem, a nawet to nie żul, bo go nie ma hahaha. Ej Messi.
Co?
Zaatakujemy Paragwaj?
Okej.
Wojna. Tak wygramy nobie.
Ale łatwo z nim i on myślał, że nas pokona XD.
A więc czego chcesz ode mnie? Zaatakujemy Belgię? Słyszałem, że jakiś piłkarz odszedł od drużyny, ale nie wiem, czy to prawda.
Okej.
Oboziu dwa kraje mnie będą atakować, o nie. Ale łatwo z nim haha, darmowe tereny. O, a co to za śmieć? Wojna. Darmowe tereny.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Zaatakuję cię, słabiaku.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.